Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I już pewnie domyślacie się, co będziemy dzisiaj recenzować. Po mojej koszulce, no i oczywiście prawdopodobnie po dużo zdradzającym tytule tego filmu, a w dzisiejszej recenzji I R D M Pro, dysk nvme na interfejsie P C I Express cztery kropka zero od naszego rodzimego Goodrama. Naprawdę jest to chyba najbardziej dokokszony dysk, jaki przyszło mi testować. A dysków już troszeczkę raz, że sam miałem, a dwa, że sam testowałem. I ten absolutnie no, prezentuje się niesamowicie. Żeby tutaj za dużo nie zdradzać na samym początku, bo oczywiście zajmiemy się testami, zajmiemy się wyglądem i zawartością tegoż opakowania, bo wszystko, co w dzisiejszych dyskach dostajemy, zwłaszcza w tak potężnym dwuterabajtowym dysku, który prawdopodobnie tani nie będzie, jest istotne. Więc cóż, bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do recenzowania. A oczywiście zacznijmy od samego pudełka, które wygląda bardzo ładnie i elegancko, ale powiem Wam szczerze, prawdziwe show zaczyna się po wyjęciu z tego, e, okalającego go opakowania. Bardzo ładnie przetłoczony dysk. Ja powiem Wam szczerze, zwracam uwagę na takie detale i jestem ogromnym fanem bardzo ładnych pudełek. I za taki dysk, który jest topką i na pewno nie będzie tani, no oczekuję tutaj, że wszystko od początku do końca będzie ładne. I tak, pudełko mnie nie zawodzi, podobnie jak nie zawodzi mnie zawartość. Od razu na samym początku wita nas karteczka z podziękowaniami w kilku językach. Pod spodem karteczka z bardzo fajnymi takimi no klimatycznymi naklejkami z rodziny I R D M. A już dalej głębiej wita nas sam dysk w trzech częściach. Tak, ponieważ dostajemy zarówno radiator do zmontowania, jak i goły dysk. Jeżeli ktoś chce sobie ten dysk podłączyć i umieścić pod, e, radiatorem na płycie głównej, no to od razu mamy taką możliwość, a jeżeli nie chcemy, możemy zmontować sobie, e, ten dysk w ten radiator dostarczony przez producenta i mieć go chłodzonym przez no, rozwiązanie zaprojektowane przez inżynierów, e, Goodrama. No i powiem Wam szczerze, ja wybrałem, em, tą opcję z, e, chłodzeniem nie za pomocą płyty głównej, a za pomocą dostarczanego radiatora, no bo jednocześnie przetestuję, jak tutaj radzi sobie z chłodzeniem ten dysk. I powiem Wam szczerze, to chłodzenie, ten radiator, jakiż on jest piękny, musicie mi to przyznać. Na samym topie takie wkomponowane w ożebrowanie logo I R D M, no i po bokach napisy takie klimatyczne. No nieziemsko wygląda ten dysk. Jednocześnie zamontowanie tego radiatora jest banalnie proste. Ściągamy taśmę z termopadów, e, zarówno z jednej strony z podstawki, która łapie dysk od spodu, jak i z samego radiatora. Wsuwamy dysk, e, w tą podstawkę, przykręcamy radiator i voilà. Gotowe, można instalować dysk w komputerze. No dysk prezentuje się naprawdę przepięknie. Ja zwracam na takie rzeczy ogromną uwagę, dlatego tutaj no, macie set przebitek tego, jak ten dysk się prezentuje. I powiem Wam szczerze, jeżeli miałby ten dysk zostać w moim komputerze, to pozbyłbym się chłodzenia z płyty głównej i zostawił ten dysk z tym kulerem, tak widocznym na płycie głównej, ponieważ no, większy radiator zapewni nam raczej dużo lepsze chłodzenie niż takie rozwiązanie dedykowane w płycie głównej. No i cóż, instalujemy dysk w komputerze i przechodzimy do testów. I w komputerze stwierdziłem, że tak dokokszony dysk musi mieć też zacne towarzystwo, dlatego testowany był w tym kompie z i dziewięć dwanaście dziewięćset K S trzydzieści osiemdziesiąt Ti D D R pięć, trzydzieści dwa giga. No więc jest tutaj interfejs nawet P C I Express pięć kropka zero, więc teoretycznie szybszy niż ten dysk wymaga, żeby te testy były jak najbardziej miarodajne. Dla mnie, jak ktoś widział testy moich dysków, najważniejsza jest jedna rzecz. Jak dysk zachowuje się po zapełnieniu do osiemdziesięciu procent, ale do tego przejdziemy za chwilkę. Najpierw testy syntetyczne tego dysku na tym, jak jest po prostu pusty. I tutaj bardzo blisko ustawień, jakie deklaruje nam producent na pudełku, ponieważ producent deklaruje siedem tysięcy megabajtów na sekundę odczytu i sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt megabajtów na sekundkę zapisu. Więc no tutaj te wartości, które ja w syntetycznych programach odczytałem, to tak, w A S S D Benchmark były różnice, były różnice około tysiąca megabitów na sekundę. Natomiast w Crystal Diskmarku już było praktycznie dokładnie tak, jak deklaruje producent. siedem tysięcy, jeżeli chodzi o odczyt, co prawda nie udało mi się zobaczyć, ale sześć tysięcy dziewięćset, sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt, sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt już było. Jeżeli chodzi o zapis, no to tutaj w punkt, tak jak deklaruje producent. Bardzo dobrze, jeżeli chodzi o wyniki syntetyczne na pustym dysku, zarówno jeżeli chodzi o testy na małej paczce danych, jak i na większej paczce danych. A później nastąpiło wielkie kopiowanie. Dwuterowy dysk trzeba było zapchać do osiemdziesięciu procent. I tutaj, jak już jesteśmy przy tych dwóch tera, warto zaznaczyć, że dysk finalnie ma tysiąc osiemset siedemdziesiąt gigabajtów pojemności, więc nie jest to dwa tysiące gigabajtów, jakby się mogło wydawać, no ale jednak tak to w dyskach zawsze wygląda, że to formatowanie z bajtów na giga i tera, no to już zmienia nam tą cyfrę końcową, a więc osiągnęliśmy tu tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy, jeżeli mam być dokładnie co do, co do jednej cyferki. No i trzeba było to zapchać. Zacząłem tutaj kopiować plik graficzny, plik wideo, który akurat miałem na dysku, pięćdziesiąt giga nagrań obrazu, i zacząłem je powielać tak, żeby zapełnić ten dysk ilością około tysiąc pięćset gigabajtów na tym dysku. Trwało to dosłownie no, z dziesięć piętnaście minut i to właśnie dzięki temu, że ten dysk dawał sobie świetnie radę z takimi paczkami danych. Klęknął tak naprawdę przy paczce czterystu gigabajtów. Wtedy po raz pierwszy spadł bufor kopiowania z dwa i dziesięć gigabajta na sekundę do około dwa i dwie dziesiąte gigabajta na sekundę. No i było to spowodowane prawdopodobnie zapełnieniem się bufora, ale zapełnienie się bufora na poziomie czterystu gigabajtów to jest moim zdaniem świetny wynik. Paczki dwieście do dwieście pięćdziesiąt giga przechodziły bez problemu. Cały czas stabilna szybkość kopiowania tychże paczek. Moim zdaniem to jest bardzo dobry wynik, bo jak często kopiujecie tak duże paczki danych? Ja tak naprawdę tylko wtedy, kiedy testuję dyski i je zapełniam. Czasami też przy projektach, ale moje największe projekty właśnie ważyły do dwustu gigabajtów, więc tutaj tak naprawdę nawet czterysta giga to nie przyjdzie mi nigdy skopiować, więc tak naprawdę, no, jeżeli chodzi o moje zastosowania, to powiem Wam szczerze, ani troszeczkę nie robiłoby mi to różnicy. Więc dla mnie to jest bardzo dobry wynik. I teraz to, co dla mnie osobiście jest najważniejsze, czyli testy po zapełnieniu do osiemdziesięciu procent. Jak ten dysk się sprawuje. I tu jest świetna wiadomość. No, wyniki testów syntetycznych przed zapełnieniem, jak i po zapełnieniu były do siebie zbliżone, no niemalże identyczne. Różnice były na takim poziomie, że tutaj nie warto nawet o nich wspominać, zresztą widzicie je na ekranie. Są to różnice marginalne i pomijalne w tym teście, co za tym idzie niezauważalne, jeżeli chodzi o ten dysk. I to jest dla mnie najważniejsza informacja, że ten dysk zapełniony powyżej osiemdziesięciu procent zachowa swoje właściwości, jeżeli chodzi o szybkość odczytu i zapisu.
No i to tak naprawdę kończy ten test, jeżeli chodzi o pozytywny wynik. Teraz jeszcze tylko kilka słów em, ode mnie. siedemdziesiąt pięć stopni to jest maksymalna temperatura, jaką osiągnąłem na tym dysku i to właśnie wtedy, kiedy tworzyłem tą gigantyczną paczkę danych, która miała go zapełnić poprzez ciągłe kopiowanie tego samego dużego pliku. No i wtedy to go tak naprawdę przycisnęło i temperatura wzrosła do siedemdziesięciu pięciu stopni. A przez większość czasu, nawet jak przeprowadzałem testy na dużych paczkach danych, co najczęściej jest takim chyba najbardziej obciążeniowym zadaniem dla dysku, jak i jak kopiowałem pierwsze dwie czy trzy paczki po dwieście gigabajtów, kiedy zapełniałem ten dysk, no to temperatura trzymała się poniżej pięćdziesięciu pięciu stopni, więc to jest bardzo dobry wynik dla tego radiatora. Za to też ten dysk muszę pochwalić. I powiem Wam szczerze, zazwyczaj z takimi dyskami, z takimi potężnymi i super szybkimi dyskami jest tak, że jeżeli dysk ma bardzo mocno wyśrubowane wymagania, bardzo mocno wyśrubowane osiągi, jeżeli chodzi o odczyt i zapis, to lubią być duże różnice. Nie wiem dlaczego w A S S D Benchmark takie były i cały czas takie były, natomiast Crystal Disk pokazywał dokładnie takie, jak deklaruje producent. No jeżeli Crystal Disk pokazałby inne, to znaczy, że odchylenia od tego, co producent deklaruje, są dość duże. A tak to po prostu nie jestem tego w stanie jednoznacznie stwierdzić, czy producent przeprowadzał testy właśnie na Crystal Disku, czy być może, no właśnie A S S D Benchmark działał tutaj nieprawidłowo. Wielokrotnie testowałem i tak naprawdę niewiele się to zmieniło, no ale te różnice nie były jakieś kolosalne, gdzie właśnie bałem się tego, że tak wyśrubowany dysk będzie miał duże odchylenia od tego, co deklaruje producent, bo wiecie, to jest tak jak z ekstremalnie mocnymi samochodami. Wystarczy jakieś lekkie zachwianie w idealnych warunkach, które były na przykład podczas określania specyfikacji danego super samochodu, gdzie producent deklaruje, że jest dwie i pół sekundy do setki, gdzie w praktyce praktycznie żaden kierowca tego na drodze nie osiągnie, bo to opony niedogrzane, albo to nawierzchnia nie taka, albo coś tam, albo coś tam. A jak jakiś samochód ma dziesięć sekund do setki, to czy mokra droga, czy, czy super dogrzany asfalt i opony, to zawsze będzie miał te dziesięć sekund do setki, no bo nie zrywa przy, przyczepności i tak dalej. Tak samo jest właśnie z takimi super szybkimi dyskami. Jeżeli jest wolny dysk na SATA pięćset odczytu, pięćset zapisu, to praktycznie zawsze jest to pięćset. A jeżeli dyski zaczynają być już super szybkie, no to tutaj te warunki, jeżeli chodzi o wyniki końcowe, mają dużo na znaczeniu. Tutaj tak naprawdę nie miały. Czy dysk był cieplejszy, czy był chłodniejszy, czy był zapchany, czy nie był zapchany. Cały czas syntetycznie wykazywał takie same wyniki i to jest ogromny plus na rzecz tego dysku. Jedynym minusem tego dysku jest tak naprawdę to, że będę go musiał odesłać. A to jest idealny dysk, który spisałby się w moim kompie, nie tym, tym niżej. Tego kompa też muszę odesłać. W każdym razie ten dysk to taki ideał dla mnie, bo ja właśnie w swoim kompie potrzebuję dwóch dysków dwuterabajtowych i jednego jednoterabajtowego. Takich jednoterabajtowych mam dużo, dwuterabajtowego nie mam żadnego nvme, dlatego będę poważnie rozważał zakup tego dysku, natomiast obawiam się jego ceny. Na chwilę obecną, jak nagrywam ten materiał, nie znam dokładnych cen, ale stawiając na to, jak mniej więcej wyglądają ceny tak szybkich dysków dwuterabajtowych, to będzie to pewnie okolica tysiąc czterysta do tysiąc pięćset złotych. No to jest bardzo duża cena za taki dysk, ale dwa tera, no to tutaj cena bardzo dużo rośnie w stosunku do jedne, jednoterowego dysku. No i jest to też taka pojemność specyficzna dla ludzi, którzy naprawdę potrzebują dużo miejsca na szybkim dysku, czyli na przykład dla twórców, jak ja. Taki dysk byłby idealny. No i szkoda, że muszę się z nim pożegnać. Całe szczęście zostaje ze mną ta kozacka koszulka. Naprawdę koszulka mega mi się podoba, ma też takie fajne plecy, więc naprawdę fajna, fajna koszuleczka trafiła już do mojego panteonu koszulek. Już od jakiegoś czasu w niej nagrywałem tech newsy, jeżeli zwróciliście uwagę. Ktoś nawet tam pytał, gdzie, gdzie dorwałem taką koszulkę. No dostałem do, do tego testu, więc mega się z tego cieszę. Ja Wam za dzisiaj dziękuję. Napiszcie mi tylko, czy ktoś z Was też ma takie specyficzne potrzeby, że takiego dysku dwa tera nvme by potrzebował, jak ja. Dajcie znać. Jestem ciekawy, jak dużo takich osób, które właśnie takie nietypowo duże dyski potrzebuje, jest wśród moich widzów. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Możecie też oczywiście napisać, co sądzicie o tym konkretnym dysku. Czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba. Jeżeli widzicie jakieś wady, to jakie? A jeżeli chcielibyście taki mieć, to też koniecznie napiszcie w komentarzu. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Oczywiście życzę miłego dnia, wieczoru, nocy i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć.